Siemanko, siemanko, z tej strony Power. Chciałbym wam pokazać, jak zrobić łatwy przepis i bardzo fajny. Glutka bez kleju i bez żadnego boraksu, bez szamponu, bez lodówki i bez mydła. Okej, to przechodzimy do robienia slime'a. Oj, przepraszam, muszę jeszcze pokazać, co jest nam potrzebne do robienia slime'a. Jest normalna woda, najzwyklejsza woda. Mąka ziemniaczana albo skrobia ziemniaczana, bo to to samo. Galaretka może też być chyba inna, ale jestem pewny, że z tej wyjdzie. I oczywiście miska. Jak standard. Okej, przechodzimy do robienia slime'a. Okej. Wsypujemy galaretkę do miski. Ja wsypię pół, bo wcześniej już robiłem slime'a. I teraz będzie nam potrzebny wrzątek. I teraz wlewamy wrzątek. Ja zabiorę na chwilę miskę, bo muszę właśnie ten wrzątek dodać, ale wam nie pokażę. Czy teraz jest zaparowana kamera? Nie. Na szczęście nie. To wlewamy. Najlepiej, żeby wam to zakryło. Okej. Dodałem ten wrzątek i teraz musimy to wszystko rozmieszać. Okej. Jeszcze mieszamy. Ale ładnie, bardzo, bardzo fajnie pachnie. Okay, myślę, że już będzie dobre do mieszania. Już będzie, znaczy dobre będzie. Jeszcze troszeczkę tam już mieszam, bo jeszcze są grudki trochę. Okay, myślę, że już. I teraz to wstawiamy na około 2 minuty do mikroweli. To ja zaraz do Was wrócę, kiedy ten wrzucę to do mikroweli i mam nadzieję, że to się zrobi. To ja robię cięcie i zaraz wrócę. Przepraszam bardzo, ale o czymś zapomniałem niestety. I to jest mąka ziemniaczana. Oczywiście. Bardzo o tym zapomniałem, przepraszam Was bardzo. Okej. Dodajemy tego mniej więcej. Mniej niż tej galaretki. I nie może wam wyjść ciecz newtonowska.
I te grudki muszą zniknąć tam. Szybko mieszam, żeby to szybko znikło. To jest wrzątek, więc szybko bardzo zniknie. Bo się rozpuści. Jeszcze dodam bardzo malutko. I teraz mieszamy to i dodajemy zaraz to do mikroweli. Bardzo was przepraszam za taką malutką wpadkę, ale strasznie się zakręciłem. I więc ja robię cięcie, daję to do mikroweli i zaraz wracam. I zapomniałem też dodać, że ona musi być ja robiłem na 600 watach i 2 minuty. I tu mam już to. Rozmieszajmy to. Taka masa jak powinna wyjść. I pewnie się pytacie, dlaczego Mateusz, znaczy Power, nic nie było z wodą oprócz wrzątkiem. A dlatego jak wam się będzie kleić do rąk, to stopniowo dodawajcie wodę, ale naprawdę tego musi być mało. I dla waszego bezpieczeństwa, jak wyciągacie z mikroweli, to weźcie sobie ręcznik, bo możecie się poparzyć. To już jest rozmieszane fajnie. I teraz czekamy, aż to wszystko wystygnie. Przepraszam za was za światło. To wygląda tak. To ja wyjdzie to taki lekki czerwony, a wy tu widzicie to normalnie czarny. Więc dziwne, ale wiem, że kamera nie oddaje stuprocentowego oryginału, co jest w rzeczywistości. Więc ja do was wrócę, jak nam się, jak to się nazywa? Uciekło mi z języka, z końca języka. Wystygnie, okej. Wracam do was, jak to wystygnie i zaraz wracam. Okej, myślę, że już to wystygło. Sprawdzam. Nie, jeszcze nie wystygło, więc jak nie wystygło jeszcze, znaczy wystygło, ale jeszcze jest to za gorące, żeby to zrobić, więc widzimy się za chwilę znowu, bo to dla was to tylko jedna sekunda, a dla mnie to, nie wiem, z 10 minut, więc i zaraz się widzimy. Okej, teraz czy jest druga próba już? Czy będzie to gorące, czy gotowe, czyli wysunięte. O, już jest, ciepło jest, ale możemy już to wyciągnąć, bo mogę, o kurde, bo zapomniałem.
Tak. Tak, i tu powinno być takie coś. Ten wystygnięte. I oczywiście on się bardzo, bardzo klei. Dajecie sobie troszeczkę ręki. Dajecie sobie tutaj minimalnie troszeczkę wody. Mieszacie to. Tak, żeby się odklejała od tego, od miski. O kurczę. Troszeczkę za dużo dałem. Najwyżej będzie mało się klejący slime. Patrzcie, ale to chyba raczej wchłonie. No, to wchłonie easy. I nie możecie to nawet na pół godziny nie możecie zostawić na otwartym powietrzu. Ono to po prostu szybko stwardnieje i nie będzie się w ogóle ten. Więc test. Wow. Bardzo fajne jest. Fajnie się rozciąga. I jest bardzo miły, miły w dotyku. Tak się trzęsie. Bardzo jest fajne. Jak się wam klei, to po prostu dodajcie na ręce sobie wody. Ja sobie dodam. To się minimalnie klei. Sobie tutaj też dam. Posmaruję sobie. Ok. I mam tutaj już wodę w rękach. I wow, bardzo miłe dotyku to jest. Ja to troszeczkę brudno. Zobaczymy, czy da się dziurkować. No tak troszeczkę. No da się dziurkować, ale tak da się i nie da się. Ale to według mnie najważniejsze, czy da się robić szkiełka. Uwaga, uwaga. Wow, super, da się robić szkiełka. Okej. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Spodobał się odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków ze slime'em lub z grami, to po prostu piszcie. I mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Zostawcie też łapeczkę w górę, subika i oczywiście nie zapomnijcie o najważniejszym, czyli dzwonku, bo będziecie dostawać powiadomienia o każdym live i filmie. To więc my się teraz żegnamy i siema.